Nareszcie. <laughs> Kolejny tydzień pracy z domu za nami. Czujesz ulgę? Niestety przed nami kolejny tydzień pracy z domu i może jeszcze kolejny i jeszcze kolejny. Zastanawiam się, co gorsze. Pracować z domu, narażać relacje rodzinne <laughs> i się pokłócić czy pozabijać, czy być może zginąć od koronawirusa na ulicach. Oczywiście zachęcam do zostania w domu i wierzę, że można pokojowo również przeprowadzić różne działania i pracę i to wideo ma na celu podsunąć Ci parę pomysłów, jak można się lepiej zorganizować. A więc mówię, bo pracuję zdalnie 11 lat i to, że zostałam mamą, było jednym z powodów, dla których zaczęłam w ten sposób pracować. Pomimo różnych wyzwań oczywiście, które wokół tego były, wciąż widziałam bardzo dużo korzyści i te korzyści zawsze przeważały, dlatego pracuję w tym modelu. Nie było to zawsze łatwe, było różne wyzwania i wciąż są nowe wraz z wzrostem mojej młodzieży. Wiem, że można, że da się i ja już tak od dzidziusia, że tak powiem, pracuję od tego, jak mój synek był maleńki, moja firma była maleńka. To trwa nadal, więc zdradzę Ci dzisiaj swoje sekrety. W zasadzie jeden sekret, bo o wielu sekretach już mówiłam w innych wideo i tutaj je zlinkuję obok, możesz sobie posłuchać co jeszcze. Dzisiaj chcę powiedzieć o jednym, o metodzie, którą nazywam barykadą. I już mam nadzieję, Ci to dużo mówi, co to tak naprawdę znaczy barykada. Czasami nie ma innej opcji, jak właśnie się totalnie odciąć, zrobić sobie dosłownie takie okopy, barykadę, w której możesz pracować. Idealna sytuacja jest, kiedy masz swoje własne pomieszczenie do pracy, swój pokój, ale wiem z doświadczenia, że to nie zawsze wystarcza. No, mi tu się zdarza, że co niektórzy domownicy wtargną w najmniej spodziewanym momencie i ciężko jest czasami to wszystko przeorganizować nagle, lepiej się po prostu wynieść w swoje miejsce, w swoją barykadę właśnie. Można też oczywiście się zabarykadować w swoim pokoju, ale powiedzmy sytuacja bojowa, wiele osób naraz i nie ma czasu na dyskusję, więc co można zrobić? Podam Ci teraz listę różnych rozwiązań. Praca z piwnicy, praca z garażu, praca z komórki, ze spiżarni, praca z samochodu, praca z tarasu, z balkonu, praca z ogrodu. To jest kilka pomysłów, które przychodzą mi na start. Mój ulubiony to jest praca z szafy. I tak wielokrotnie pracowałam z klientami, którzy byli w garderobie na przykład. To jest świetne miejsce, ponieważ wycisza dźwięki domowników i wycisza też Twoje dźwięki, więc jak masz do przeprowadzenia jakąś tajną przez poufną rozmowę, to nie ma